Dzień 23 naszej misji, witam Cię. Dzisiejszy dzień jest dniem regeneracyjnym, dlatego pojawiam się tylko na chwilę, żeby przypomnieć Ci o zadaniu, które wczoraj dostałaś do wykonania na dzisiaj. Miałaś wykonać 20 brzuchów, 20 ćwiczeń na partie skośne, na mięśnie skośne brzucha, 20 po wstaniu, w ciągu dnia i wieczorem. Pokażę Ci tylko przykłady ćwiczeń, które możesz sobie wykonać. Ćwiczenia najprostsze, podstawowe na te partie mięśni, czyli uginasz nogi, rękę za głową, trzymasz drugą do góry, ciągniesz po skosie. Pamiętaj, że ręka wraca. Masz napięte mięśnie brzucha. Wykonujesz to ćwiczenie na obie strony, tak? 20 na jedną, 20 na drugą. Możesz również trzymać obie ręce za głową. Wówczas ciągniesz łokciem do kolana. Wykonujesz też 20 powtórzeń na jedną stronę i na drugą. Mam nadzieję, że wykonasz to zadanie solidnie w dzisiejszym dniu. Do zobaczenia.